Witam Was serdecznie. Kręcę ten filmik, bo chciałbym Was podpytać, czy może nie macie do sprzedania odstojnika takiego na miód. Chciałem kupić trzy takie same. <clears throat> Jest tu dwieście pięćdziesiąt litrów z sitem, wspawanym tutaj zaworem na dole. No i z przykrywką. Niestety spóźniłem się, chciałem kupić takie trzy, żeby każde obsłużyło osobne pasieczysko, żeby nie mieszać miodów. Czasem się okazuje, że są różne miody. Niestety ze względu na sytuację, jaką mamy, no to yy, po prostu się sprzedały i już nie ma dostaw, wiadomo z jakiego państwa. I w sumie mam do Was pytanie, czy nie macie do sprzedania takiego odstojnika. Może być używany, może likwidujecie pasiekę, może kupiliście za duży i chcielibyście odsprzedać, bo kupiliście mniejszy na przykład. Potrzebuję taki minimum dwieście, dwieście pięćdziesiąt albo trzysta litrów. Ogólnie są teraz słabo dostępne, okres oczekiwania jest dosyć <clears throat> długi, ale zawsze warto zapytać i napiszcie w komentarzu, czy nie macie przypadkiem na sprzedaż. Najlepiej jakby to było w Małopolsce, żebym mógł przyjechać na miejsce. Pozdrawiam i do usłyszenia.